Witam Was w kolejnym odcinku z serii Smart Gadżety do domu i nie tylko. Dzisiaj skupimy się na inteligentnym asystencie do Waszego samochodu od firmy Amazon. Według mnie bardzo fajny i ciekawy gadżet, zwłaszcza dla wszystkich tych, którzy mają w planach albo są już na pewnym etapie automatyzacji swojego mieszkania albo załóżmy domu. Równie dobrze ten gadżet sprawdzi się przy tak błahych kwestiach jak puszczanie muzyki, ale o szczegółach pogadamy zaraz. Standardowo zaczynamy od ceny oraz dostępności. Tutaj niestety pojawiają się pierwsze schody, ponieważ polski oddział Amazona w dalszym ciągu takich rozwiązań nie oferuje, nie wiedzieć czemu. Dlatego na zakupy trzeba się udać do naszego sąsiada, do Niemca i jak widzicie, tutaj cena jest naprawdę ok, do tego jeszcze dochodzą różnego rodzaju promocje i wydaje mi się, że na spokojnie w kwocie 40 euro się zmieścicie. Ewentualnie, jeżeli ktoś ma taką możliwość, to również zostają nam Stany Zjednoczone i tutaj podobnie. Kwota maksymalna 40 dolarów, co jest według mnie naprawdę ok. Jak widzicie, Echo przychodzi w bardzo małym kartoniku i tutaj jest jeszcze bardzo ważna informacja. Otóż gadżety tego typu na spokojnie obsłużycie z poziomu iOS-a, jak i Androida, więc nikt nie powinien się czuć pokrzywdzony. Jeżeli chodzi o samą zawartość, to tutaj bez większego zaskoczenia mamy ładowarkę samochodową wyposażoną w USB oraz USB-C, jest papierologia, są naklejki oraz rzepki, do tego jeszcze dojdziemy. I jest nasz główny gadżet Echo Auto. I jak widzicie, jest to swego rodzaju połączenie, ponieważ tutaj mamy kabel wyposażony w USB, na którym znajduje się mały głośniczek z wbudowanym mikrofonem oraz przejściówka na jacka, do której również zaraz dojdziemy. Sam montaż i konfiguracja jest banalnie prosta i obstawiam, że całość zajmie Wam maksymalnie 5 minut. W pierwszej kolejności podpinamy ładowarkę do zapalniczki, następnie podpinamy nasz przewód do USB i w ostatnim kroku nie pozostaje nam nic innego, jak umieścić nasze Echo w jakimś sensownym miejscu. W moim przypadku rozwiązałem to tak, że po prostu całość, wszystkie te kable wrzuciłem do podłokietnika, ponieważ tam również mam zapalniczkę. Natomiast Echo Auto znajduje się na zewnątrz przy fotelu, żeby nie było problemu z mikrofonem. Zresztą gabarytowo nie jest to jakieś strasznie duże wielkościowo, jest to mniej więcej jak pudełko od zapałek, tylko wkurzające są same kable, więc to trzeba dobrze przemyśleć. W następnym kroku odpalamy Amazonową apkę, dodajemy nowe urządzenie. Jak widzicie, lista jest potężna, ale nas interesuje kategoria związana z samochodami, a więc wybieramy ją. Po chwili nasze urządzenie będzie rozpoznane, a więc dodajemy je do listy urządzeń i tutaj pozostaje nam bardzo ważny temat na zakończenie w ogóle całej konfiguracji, a mianowicie musimy wybrać sposób, w jaki w naszym samochodzie jest odtwarzana muzyka. I na przykład w moim przypadku, gdzie mam starszy samochód, jest to kabel AUX, a więc wybieram taką opcję. Jeżeli mielibyście nowszy samochód i odtwarzacie wszystko przy pomocy Bluetootha, no to wiadomo, wybieracie to rozwiązanie. W momencie jak macie to zrobione, temat jest zamknięty, możecie bawić się waszym Echo. Jakość dźwięku będzie oczywiście zależała od głośników, w które wyposażone jest wasze auto, więc pamiętajcie o tym, że Echo Auto samo w sobie jakby nie gra. Ok, ono ma wbudowany mikrofon, ma wbudowany malutki głośniczek, ale jakby całość opiera się w dalszym ciągu na waszym samochodzie. W moim przypadku, jeżeli chodzi o mój samochód, brzmi to naprawdę ok.
Ya no me da pa' mental, eres una doble Moral. Ahora te empezaste a juntar con gente de la que hablaba mal. Por eso ya no.
Na dużego plusa zasługuje tutaj system powiadomień. Działa to w bardzo fajny i prosty sposób, a mianowicie jadę samochodem, słucham muzyki, słucham podcastu i nagle dostaję informację, że przesyłka została dostarczona i ta muzyka jest momentalnie wyciszana. Ona się nie zatrzymuje, ona gdzieś w tyle gra, ale Alexa musi swoje powiedzieć. Ewentualnie jest coś takiego, że ktoś dobija się do drzwi, korzysta z mojego dzwonka, jest to blink, o którym kiedyś mówiłem, znowu muzyka jest wyciszona, dostaję takie info i po chwili jest dalej kontynuowana.
Today's forecast calls for more of the same, with a high of -3 degrees and a low of -7 degrees.
Jeżeli macie jakieś swoje ulubione stacje radiowe, które są za granicą i też jest problem z odtwarzaniem ich w waszym samochodzie, to Echo Auto sprawdza się do tego idealnie. Ponieważ całość opiera się na tym, że odpalacie dedykowaną apkę, wyszukujecie daną stację z poziomu aplikacji i dodajecie ją do umiejętności i już po kilku minutach możecie się cieszyć swoją ulubioną muzyką albo załóżmy serwisem informacyjnym. Tak jak informuje nas producent, Echo Auto jest również świetnym rozwiązaniem dla wszystkich tych, którzy posiadają różnego rodzaju smart gadżety w swoich domach, ponieważ z poziomu auta możemy sterować żarówkami, robotem sprzątającym, inteligentnymi wtyczkami, czy załóżmy bramą garażową. Ok, te dwa ostatnie tematy są trochę naciągane i w Polsce w dalszym ciągu jesteśmy w tyle, jednak jestem dobrej myśli. Zresztą jak spojrzycie sobie na amerykańskiego Amazona, lista tych urządzeń w dalszym ciągu się rozwija i rośnie, jest ona naprawdę imponująca. Zresztą, jeżeli chodzi o rozwiązania tego typu, to również jakiś czas temu mówiłem o zakupie ostatniego Echo, które jest naprawdę bardzo fajnym gadżetem na biurko. Podsumowując, Echo Auto jest naprawdę świetnym gadżetem. Według mnie jest to genialne rozwiązanie, a najlepsze w tym wszystkim jest to, że sterowanie nim odbywa się przy pomocy komend głosowych. Jedyne, o czym należy pamiętać, że w dalszym ciągu jest to język angielski, języka polskiego nie ma. Zresztą, jak informuje nas producent, jest to hands-free. Wiadomo, do tego dochodzą funkcje typu ulubiona muzyka ze Spotify, ulubione stacje radiowe, smart gadżety w waszych domach i nie tylko. Super, wszystko to można zrobić z poziomu auta, więc naprawdę jest to mega wygodne. Do tego możecie również sterować waszym telefonem przy pomocy komend głosowych, aczkolwiek tego nie chciałem robić, nie chciałem dawać dostępu do swojego iPhone'a Amazonowi. To akurat chyba jest logiczne. Słuchajcie, na dzisiaj tyle, widzimy się wkrótce, do zobaczenia.